Z tym. Wiem, że nie strzela. Ja wiedziałem. Doleci ktoś. Krychowiak, lecisz! Run speed! No ale Krychowiak, gdzie? Dobra, lecisz. Ej, no faul. Przeszkadza w grze. Tak jak każdy z tych napastników ich. Robert. Podaj do Zielińskiego. On poleci, nie, pewnie nie szczeli. Nie wierzę w siebie. O, szczeli, fajnie. Fajnie, muszę tak gadać. Dobra, ja chyba zmieniam bramkarza na Fabiańskiego. Ej, no co ma? Oh man. Jest, S. Dobra, S. Um, team setting. Submission. Marcin z Fabiańskim nie mogę, dobra. Szczęs... Szczęsnym. Finish setting. Caution. Dobra, lecisz, Zieliński. Sam, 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 sam. Strażak sam odporny jest i robi uf i uf i. Lecz na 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 literkową zupę je. Jezus, ja to pamiętam, jak ja to oglądałem co, y, co sekundę. A mój y, Kła, jak on tam się nazywa, nie? To on teraz y, za, y, oglądał kiedyś, nie? On y, cały czas, bo my mamy taki telewizor z YouTube'em i on i on ym, oglądał codziennie Binga jakiegoś takiego, takiego szajskiego z wyprzedaży za dwa złote. Ej, kokto! Gokto! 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 Ale do kogo? Lewandowski! Dobra, lecisz tutaj, lecisz tutaj, lecisz, szczel. Proszę cię. Kto to wykonuje? Jak Jakub Błaszczykowski. Wow. Ech. Dobra. No co jest? On nawet palcem nie kiwnął. Chamstwo. No, ej, no, ale gada. Dawaj ktoś tam. Ktośku. Kemil. Dawaj, lecisz. Kemil. Dobra.
Ho. Oh man. Oh man. Jest! Strzelony. No, róbcie zmiany, bo tylko tyle wam zostało, mordy. Ej! No, e, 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 Eluwina. Ej, dawać mi tutaj. Dobra, kij z tym, że mogłem dostać żółtą kartkę. Już wolę dostać żółtą i odzyskać... Aj. Lecieć tu. Leć tu. Lecieć tutaj. Nie zosta... Kurde, dostanie, nie dostanie. Dobra. Rozpierdzielmy. No co jest? Ten sędzia to jest jakiś porąbany. Niech się na łeb leczy. Ho. No co jest? Zagnój. Śmierdzący. Dobra. Lecisz. Le, Le Zieliński. Mi się to jeszcze myli, nie? Dawno meczu nie oglądałem. Albo mu wjechał temu bramkarzowi oszustowi. Mm! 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 No co jest? No kogo? A pobawię się tak. Aha, to, to się pobawiłem. Naprawdę fajnie się pobawiłem. Mordo. Ej, no co jest? Na chwilę, a jak coś to odeszłem na chwilę z TikToka. Ale i tak możecie mi zrobić taką niespodziankę małą. No co jest? Co za chamie? I koniec meczu. Ha! Przegraliście. Jak zawsze zresztą. Dobra, data. Rekord. O, Zieliński ma ten. Zobaczcie w ogóle, yy, że najmniejszy gol. A my mamy największy skoro. Najmniej to ma Alvaro. I Italia. I Finlandia. I Polska. O nie, nie, Polska nie, Polska nie. Dobra. Lecimy. Z Spain. Dobra, on gra w czerwonych. Mogę dzisiaj wypuścić Fabiańskiego? Fabiański. O, dobra, mogę. To fajnie. Łukasz Fabiański.
O, dobra, to szybko. O nie, teraz leci moja... Y, Ej, no co jest ham? Jaki ham, nie? Od razu sfaulował. No co za... Po prostu ham. Ej, no czemu nie gra Zieliński? Bartosz? Jaki Bartosz? Kurwa. Co za chamy, nie? To jest Spine. To jest mega faularze. Czekaj, su- team setting. Subistion. E, zamiast Góralskiego wlatuje. Aha, co? Wytyfy. Wojciech Szczęsny, dawaj. Zagrasz se. Na ataku, znaczy na, na środku po prostu. To są twoje ostatnie chwile, nie chcę cię tu widzieć na tym boisku. Jak nie szczelisz zaraz gola, to lecisz na zmianę. Fabiański, dobrze. Lewy, chodź. Ej, no, Góralski. Góralski. O, dobra, bierzesz piłkę i lecisz. Jak nie szczelisz, to masz, y, to po tobie i cię zmieniam na Szczęsnego. Szczelisz czy nie? Chyba nie. No jaki debil? Jaki zes? No i dobrze. Nie strzeliłeś tak, jak ci obiecywałem. Jest nadal zero, jeden, zero. Dobra, le lewy wszedł, nie? I od razu coś się... Jezus, jak to dziwnie wygląda Szczęsny na tym. Na środku, nie? A, no co za debil? Byłby gol. Dawaj do Wojciecha. No co za debil? Ja pier papier, no. Kurde, gola się im nie da szczelić. Slap your mitts, I'm in a Lexianic. Kur... No. No i dobrze, sfauluj go pazdan. Dobra, lecisz. Szczęsny, dawaj. Ej, no miało być do Szczęsnego. Dawaj, Szczęsny! Ej! Lewy. To jest jego piłka już. Szczeli? Jak by szczelił, nie? Bramkarzowi, to by była taka beka. Taka beka by była. Nagrywam.
Ale przecież to, jak chcesz to oglądać, ja nie będę reklamować jakiejś LOL Surprise. Wyjdź, bo nie będę tego reklamować. No i dobrze, dawaj mu. Kurde. Zaraz możesz przyjść, jak se skończę od dycy. Lecisz lewe! Dobra, on sobie jakieś tam gówno ogląda. Lecisz! Gol! Dostosuj kanał. No i pięknie. Piękna akcja. Grzegorz Krychowiak. Dobra. Dobra, lecimy. Ćma. Na fauluj go. No co jest za debil? Dobra. Lecimy! Wojciech Szczęsny! No co za cham? Chciałby zabrać piłkę lewy. No co? Kto tam jest? No kto? A, dobra, dobra. Jakiś zwiastun. Zaczekajcie, bo ja mam trzydzieści minut film. Okej. Okay. Mm. To już se ten. E, musiałem zrobić krótkie cięcie. Ej, no w ogóle oni nie dają nam strzelić gola, nie? To jest trochę słabiutko. No co jest? Bazal wleciał, nie? Podania się teraz liczą, nie? Dobra akcja. Dobra akcja, nie? Chłopaki. Kończymy zaraz od, odcinek. Bo ja już chyba za, muszę zaraz zobaczyć na kompie, ile jak ja dawno nie grałem w tą grę, bo ja w ogóle nie gram w tą grę, odkąd nie nagrałem tego odcinka, nie? Odkąd tego poprzedniego z tą. Ja, ja jeszcze tam napisałem, <laughs> grałem sobie w taką gierkę i tam był błąd taki mały, nie? Bo ym, YouTube mi szwankował, nie? I później wyszedł ta pierwsza część, więc mogliście zobaczyć pierwszą, drugą część. A tak nie powinno być. Ja teraz nie będę dwóch naraz, ym, ale tak i tak będę teraz na kompie publikować, nie? Więc będzie łatwiej mi. Ha! Szczęsny strzelił gola.
X D, ja to muszę sobie zobaczyć. Replay. Patrzcie, jak to śmiesznie wygląda. No i Szczęsny szczelił X D. Mam nadzieję, że widzieliście poprzednie odcinki. Odcinki. Oh. Dobra. No i co? Jest gol? Jest gol. Gol jest? Czy nie? Nie, nie ma. A sfaulowałem go. Dawać piłkę, wjazd na chatę to... Ale do kogo, Szczęsny ty gnoju? Chyba go zmieniam z tym Góralskim. Chociaż i tak strzelił gola. Ej, nie, dobra. Stop, pauza, pauza. Team setting i daję Wojciecha. Zamienię z Teodorczykiem. Jak się nie spisze. Najgorzej będzie, jak właśnie wyjdzie coś na out. Albo oni nam strzelą. To będzie najgorsze. Musimy znaleźć... O, Szczęsnego, dobra. Nie! No pomóż mu, lewy, świnio. E, dobra, dawaj mu żółtą. <gasps> To on już wszedł? No nie. Kto to? Czekaj. Subistian Teodorczyk z em, Krzysztofem Mącińskim. Finish Potion. No to Teodorczyk se za długo nie pograłeś. Tylko ci tyle mogę powiedzieć. Dobra, lecisz, lecisz! Ostatni gol, ostatni gol. Nie mogą przerwać akcji. Co za świnia. Jest! Jest! Tu jest potęga, ziom. Ale było ciężko. Było ciężko, nie?
Dobra, next match. Czy to będzie... Jest, w końcu koniec. Dobra, a teraz wam w końcu mogę pokazać. Start game, gallery. Nie, tu. Gallery. Jaką... To wam pokazywałem. A jakieś siedemdziesiąt procent. No i tutaj w czerwonych stroikach. Z przewrotki walną, nie? On tutaj jest. Dobra. O, mogę sobie tak zrobić. Patrzcie, jak to dziwnie wyglądało. Tutaj lewy chciał jeszcze dobić, nie? Tak chamsko. Co to? Dobra. Do widzenia Państwu. Życzę Wam miłego dnia. No i cześć.